Cześć! W tym wideo pokażę Ci, jak przyspieszyć swoją pracę przy dodawaniu usterek dzięki zastosowaniu wartości domyślnych. Załóżmy, że wpisujesz nową usterkę związaną z pracami wykończeniowymi, zlokalizowaną w mieszkaniu jedenastym oraz prace były wykonywane przez firmę Solvnet. Niech będzie to pomalowana ościeżnica. Kiedy zapisaliśmy tą usterkę, przyjmując te kryteria, a za chwilę będziemy chcieli dodać kolejną usterkę o tych samych parametrach, to znowu będziemy musieli to wszystko przeklikiwać. Jednak w tym wypadku na pomoc przychodzą nam wartości domyślne. Wchodzimy w okno wyboru danego parametru. Po prawej stronie interesującej nas opcji klikamy w opcję edycji i tak jak widzimy, możemy zmienić jej kolor, nazwę danej pozycji oraz to, co nas najbardziej interesuje, czyli zaznaczyć tą pozycję jako, jako domyślną dla danego parametru. Robimy to poprzez kliknięcie suwaka. Następnie zapisujemy i przechodzimy do następnych parametrów. Wpisujemy tytuł usterki i zapisujemy. Teraz, kiedy będziemy chcieli dodać kolejną nową usterkę, tak jak, je, tak jak widzimy, w wybranych wcześniej kategoriach mamy już wpisane wartości domyślne. Więc w tym momencie wystarczy tylko nadać tytuł danej usterce i możemy zapisać kolejną usterkę.